Dzień dwudziesty siódmy, wieczór. Ewangelia według świętego Mateusza dwadzieścia jeden, jeden do jedenastu. Gdy zbliżyli się do Jerozolimy i przyszli do Betfage na Górze Oliwnej, wtedy Jezus posłał dwóch uczniów, mówiąc im: Idźcie do wsi, która jest przed wami, a zaraz znajdziecie uwiązaną oślicę i przy niej źrebię. Odwiążcie je i przyprowadźcie do mnie. A gdyby wam ktoś coś mówił, powiecie: Pan ich potrzebuje i zaraz je odeślę. A stało się to, żeby się spełniło słowo proroka. Powiedzcie córze Syjonu: oto król twój przychodzi do ciebie, łagodny, siedzący na osiołku, źrebięciu oślicy. Uczniowie poszli i uczynili, jak im Jezus polecił. Przyprowadzili oślicę i źrebie i położyli na nie swe płaszcze, a on usiadł na nich. Tłum zaś ogromny słał swe płaszcze na drodze, a inni obcinali gałązki z drzew i słali nimi drogę. A tłumy, które go poprzedzały i które szły za nim, wołały głośno: Hosanna synowi Dawida, błogosławiony ten, który przychodzi w imię Pańskie, Hosanna na wysokościach. Gdy wjechał do Jerozolimy, poruszyło się całe miasto i pytano: Kto to jest? A tłumy odpowiadały: To jest prorok Jezus z Nazaretu w Galilei. Rozważanie. Panie Jezu, potrzebowałeś osiołka, aby uroczyście wjechać do Jerozolimy. Potrzebowałeś jego siły, posłuszeństwa i pokory. Potrzebujesz także i mnie, aby dotrzeć do serc wielu ludzi. Chociaż nie jestem godny tego zadania, jednak Ty się tym nie zrażasz. Proszę Cię, Jezu, pokieruj mną sam i wskaż, gdzie mam Ciebie zanieść. A kiedy moja pycha zechce pochwał i godności dla siebie, skarć mnie. Rachunek sumienia. Dzięki Ci, Abba, Ojcze, za ten wielki dar wybrania mnie do godności Twojego dziecka. Jezu miłosierny, tak często zapominam, że to Ty jesteś Panem i Królem. Często chwałę należną Tobie przypisuję sobie. Wybacz mi.
Czy lubisz pochwały i czy się ich domagasz? Czy nie ma w tobie udawanej pokory? Czy stosujesz umartwienia swojego egoizmu? Czy umiesz żartować ze swoich wad? Czy umiesz schodzić w cień? Czy chcesz zawsze błyszczeć? Duchu Święty, stwórz we mnie serce ciche i pokorne na wzór serca Jezusowego. Jezu, Maryjo, Józefie Święty, kocham Was. Ratujcie duszę. Święta Maryjo, pokorna służebnico Pana, módl się za nami. Święty Józefie, módl się za nami.